Z racji tego, że w medycynie obligatoryjna jest certyfikacja wyrobu z udziałem jednostki notyfikowanej, czytaj audyty wyrobów, to jest ulubiona rzecz audytorów, tak? Bo to jest łatwo sprawdzić, łatwo wyłapać i oczywiście łatwo napisać niezgodność z tego, więc uczulam Państwa, że taki zapis jest poprawny, jeżeli chodzi o przytoczenie całego dokumentu z wszystkimi zmianami. Jeżeli chodzi o samą kompatybilność elektromagnetyczną, no to tutaj też świeżutko pojawił się dodatek w zeszłym roku zmieniający wymagania. Wśród niuansów na odporność na pole magnetyczne, na bliskie pole magnetyczne. Oni to tam tłumaczą tym, że 30 kHz to są kuchenki indukcyjne, natomiast 134,2 kHz i 13,56 MHz to są systemy.